Cześć, witajcie, ja jestem Wladek, a to jest kolejny odcinek serii Otwieramy Road to Euro 2016. Road to Euro, czyli super kolekcja, najnowsza kolekcja z wydawnictwa Panini i dzisiaj będziemy otwierać dużą puszkę kolekcjonera. Puszka kolekcjonera, czyli 10 saszetek plus 3 karty z limitowanej edycji. Normalnie taką puszkę możemy kupić za 44,99, ale teraz zobaczcie, super wyprzedaż w sklepach Smyk. I możemy, może nie super, no ale jest zawsze to coś, nie? Zawsze jest troszkę taniej. I możemy już taką puszeczkę za 39,99, tak więc te 5 zł taniej można taką puszeczkę sobie zakupić. Zobaczymy teraz, co tutaj mi się trafiło. 3 karty limitowane, 3 super karty. Jeszcze zobaczymy tą puszkę dookoła. Zobaczcie, jak ona się prezentuje. Naprawdę fajne robi wrażenie. Wszystkie te oficjalne herby, wszystkie oficjalne znaki euro i wydawnictwa Panini i Adrenalyn. Tak więc cała otoczka jest super. A teraz tada, otwieramy. Tu mamy jakąś kartę Collection Store. I już patrzymy, jakie mamy karty limitowane. I mamy super hit od razu. W super koszulce reprezentacji Anglii. To nowość, ponieważ Anglia zawsze miała białe koszulki. Na tych wydawnictwach Panini oni nie mieli licencji i nie mogli prezentować reprezentacji Anglii w pełnej okazałości, ale już od tego wydawnictwa, od tej serii będziemy już mogli ich oglądać w tych oficjalnych strojach. Tak więc mamy Rooneya i tutaj kodzik do Rooneya. Jeśli ktoś zbiera te kodziki, to już je ma. Do tego mamy jeszcze dwie karty i super karty, akurat moje powtórki, Zlatan Ibrahimowicz i Cristiano Ronaldo. Jeśli ktoś chce do nich kod, to trzeba będzie pod filmikiem kliknąć w link na mój profil na Facebooku i tam pod filmikiem napisać, że chcę kod i kogoś tam wybiorę z tych moich stałych widzów i komuś dam te kodziki, jednej osobie Ronaldo i jednej Ibrę. Tak więc piszcie pod filmikiem, klikajcie w profil na Facebooku i tam będziemy mogli, będę mógł wam dać kody. No i oczywiście to, co tygrysy lubią najbardziej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 saszetek mamy w tej puszce. Zaraz sobie otworzymy tutaj Ze dwie, a resztę już będzie w następnym filmiku. I już patrzymy, co mi się tym razem trafi. Jak dotychczas miałem raczej mało tutaj szczęścia. Jeszcze przypomnienie szybciutkie, że mamy 333 karty. Najważniejsze, najrzadziej spotykane to jest niby oficjalna maskotka, ale ja ją bardzo często trafiam. Tak więc może powiedzmy, że Game Changer to jest taka karta, którą najbardziej byśmy chcieli niby raz na 17 saszetek. Tak więc Game Changer to jest taka karta, którą najbardziej chcemy. I mamy pierwszą kartę, otworzyłem, to Rising Star Lucas Digne z reprezentacji Francji. Francuski kogucik. I następna Elmander Sparv z Finlandii. Manolas z Grecji. I mamy Hugo Lloris, kolejny Francuz, tym razem bramkarz. I Aleksander Tettey, tym razem z Norwegii. Norweg. I druga saszeteczka, którą sobie otworzymy tutaj, to będzie... Ach, tak. Tu mamy część z drużyny rumuńskiej. O, mamy logo Federacji Polskiej, plus 5 do skilli w tym filmiku. <laughs> A tutaj mamy Gary Cahill. Cipiciu. Cipiciu, Rumun oczywiście, nazwisko rumuńskie. Cipiciu, P. Czech z reprezentacji Czech. I mamy Steven Defour. To jest piłkarz belgijskiej reprezentacji na karcie Dynamo. Karta Dynamo, czyli już taka lepsza. Jeśli ktoś chce kodzik, to proszę bardzo. Nie wiem, tutaj do tego Risinga też kodzik, jeśli by ktoś chciał. A jeśli chcecie kody do Cristiano Ronaldo albo Zlatana Ibrahimowicza z tych kart limitowanych, to tak jak powiedziałem, zapraszam wszystkich na mój profil na Facebooku. Tam pod tym filmikiem trzeba będzie go jak gdyby załapkować i zgłosić się do mnie. Wybiorę dwie osoby, które dostaną kodziki z tych kart. Tak więc na dzisiaj to wszystko. Był filmik z serii Road to Euro 2016. Ja byłem Władek, a Was na tą chwilę żegnam i zapraszam do kolejnych filmików z tej serii. Tak więc cześć!